Hej, jeśli spodobają Ci się te życzenia, możesz je skopiować z opisu, a przy okazji zostaw subskrypcję. Wesołych świąt, kochani. Pierwsze. W te święta życzę Ci, byś poczuł, jak piękna i silna jest miłość, która łączy nas wszystkich. Niech te magiczne dni napełnią Twoje serce spokojem, a każda chwila z bliskimi będzie jak najpiękniejszy prezent. Kocham Cię i zawsze będę tu, obok Ciebie. Drugie. Niech Boże Narodzenie przyniesie Ci tyle ciepła, ile potrafisz dać innym. Życzę Ci, żebyś w tym szczególnym czasie poczuł, jak ogromną siłę ma miłość. Bądź szczęśliwy, ciesz się każdą chwilą i pamiętaj, że zawsze jestem obok. Trzecie. W te święta chciałbym, byś poczuł spokój, którego tak często brakuje w codziennym życiu. Życzę Ci, byś w tych chwilach otoczył się miłością, która pozwala lepiej rozumieć siebie i innych. Z serca życzę Ci pięknych chwil wśród tych, którzy naprawdę się liczą. Czwarte. Te święta są dla mnie wyjątkowe, bo mam Cię przy sobie. Życzę Ci, byś nigdy nie zapomniał, jak wyjątkową osobą jesteś, a w nowym roku niech każde Twoje marzenie staje się coraz bardziej realne. Miłość i ciepło niech otaczają Cię na każdym kroku. Piąty. W tym czasie chcę Ci życzyć, byś z każdą chwilą Bożego Narodzenia czuł się coraz bardziej kochany. Niech Twój dom wypełnia radość, a serce bije w rytm miłości, którą masz w sobie i którą dzielisz z innymi. Zawsze będę tu, gotowy na wspólne chwile, pełne ciepła. Szóstej, z okazji tych świąt życzę Ci nie tylko pięknych chwil, ale przede wszystkim poczucia, że w każdej chwili masz w sobie coś, co sprawia, że świat staje się lepszy. Niech te święta będą dla Ciebie pełne miłości, a nowy rok niech przyniesie Ci spokój, na który tak zasługujesz. Siódme. Wiesz, że te święta dla mnie to czas, gdy czuję, jak bardzo Cię kocham. Życzę Ci, żebyś poczuł, że każde Twoje marzenie zasługuje na to, by się spełniło. Niech te święta będą pełne spokoju i miłości, bo to właśnie w nich kryje się prawdziwa magia. Ósmej. W te święta, kiedy czuć zapach choinki i dźwięk kolęd, życzę Ci, byś znalazł w sobie tyle siły i odwagi, ile potrzeba, by przezwyciężyć wszystkie trudności. Życzę Ci, by miłość, która łączy nas w tych dniach, trwała przez cały rok. Dziewiąty. Niech Boże Narodzenie obdarzy Cię wszystkim, co w życiu najpiękniejsze. Życzę Ci, byś nigdy nie stracił wiary w siebie i w to, że masz moc zmieniać świat na lepsze. W te święta bądź otoczony miłością, która przetrwa każdą burzę. Dziesiątego. W te święta pragnę, byś poczuł się kochany i doceniany za wszystko, co robisz, za to, kim jesteś. Życzę Ci, by Twoje serce wypełniała radość, a te święta były prawdziwie magiczne, pełne ciepła, które będziesz niósł przez cały nowy rok.